Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym live'ie YieldPlanet, na którym prezentujemy dane dotyczące nowych rezerwacji z ostatnich tygodni. Dzisiaj przyznam szczerze, wyjątkowo ciekawy odcinek, znaczy mam nadzieję, że poprzednie też były interesujące, natomiast dzisiaj będzie się dużo działo, to znaczy są trzy nowe rzeczy. Za chwilę w zasadzie może ten od razu z góry powiem, zainteresuję, mam nadzieję, Państwa do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Będzie, będą tak, będą nowe wykresy, yy, będzie nowy, nowa informacja dotycząca września. Yy, mamy przełamanie września, to myślę, że dosyć ważne, bo yy, pojawiają się też nowe rezerwacje już coraz chętniej na wrzesień. I trzecia bardzo ciekawa rzecz, którą już za chwilę będzie widać, yy, powrót nowych rezerwacji. Yy, to może, może od razu <laughs> na, na wykresach będzie to najlepiej widać. W takim razie, cóż, nie przedłużając, zaczynam. Tak jak wspominałem, nowe wykresy zmiany trendów w stałej już formule, mam nadzieję, że znanej tym z Państwa, którzy mają okazję już oglądać tę prezentację nie pierwszy raz. Na koniec podsumowanie i porady i oczywiście pytania i sugestie, także jeżeli będą jakieś pytania, jeżeli, jeżeli cokolwiek przyjdzie Wam do głowy, co chcielibyście zapytać, może o coś, nie wiem, jakieś, jakieś dodatkowe wyjaśnienie poprosić, śmiało proszę pisać, czy to w trakcie live'u, czy to ewentualnie po, po jego opublikowaniu, przy oglądaniu tego nagrania już w późniejszym czasie. Będziemy też się odnosić do, do wszystkich pytań w miarę na żywo, jak się będą pojawiały. Także proszę je zadawać, ja do nich na pewno powrócę. Tradycyjnie szybkie wprowadzenie. Dane dotyczące Polski obejmują osiemset trzy obiekty noclegowe i oczywiście są to i hotele, i apartamenty, i hostele. Także wszystko to, co dla, dla Polski przetwarzamy. <coughs> Przepraszam, to nie koronawirus. Dla całego świata to są oczywiście wszyscy nasi klienci, których mamy w ponad sześćdziesięciu krajach na całym świecie.
I od razu w takim razie przechodzimy do mm, pierwszego wykresu, który pokazuje liczbę nowych rezerwacji w danym tygodniu. I tak jak wspomniałem, bardzo ciekawa pierwsza rzecz dzisiaj. E, mamy niespodziewany, niespotykany w zasadzie też od ostatni, przez ostatnie kilka miesięcy wzrost, jeżeli chodzi o liczbę nowych rezerwacji w porównaniu do zeszłego tygodnia. E, widzimy tutaj, że nastąpił wyraźny skok tych, tej, tej liczby rezerwacji i od początku wprowadzenia restrykcji, od początku lockdownu, w zasadzie ten wzrost nie był do tej pory aż tak wysoki. To jeżeli chodzi o świat, natomiast jeżeli chodzi o, o Polskę, to za chwilkę też się do tego odniosę, bo też, też jest całkiem ciekawe, też jest, też jest dobrze. Tak jak też wspomniałem, mamy przełamanie września. Na tym wykresie widzimy rezerwacje, które są dokonywane w konkretnym tygodniu. Tak? Tutaj dwudziesty siódmy tydzień to jest ten ostatni tydzień, który się skończył w niedzielę. No i mamy tygodnie, na które były dokonywane rezerwacje, przy czym tutaj można łatwo dosyć dostrzec taką tutaj umowną linię, która oddziela nam sierpień od września. I tutaj coraz więcej rezerwacji, które się pojawiają na wrzesień, no, daje nam nadzieję na, na to, że, że również i dalsze miesiące, nie tylko lipiec i sierpień, będą faktycznie korzystne, jeżeli chodzi o liczbę gości, jeżeli chodzi o przychody dla, dla naszych klientów, czyli no, też prawdopodobnie i dla Państwa. Także widzimy tutaj, że, że się ten booking window, te, te, te nowe rezerwacje niejako się rozlewają na wrzesień. Wrzesień tutaj stał jeszcze oporem, bronił się twardo, ale odpuścił i, i pojawiają się rezerwacje na wrzesień. Tutaj kolejna symboliczna linia, oczywiście to jest listopad i grudzień, tam jeszcze nadal dużo, dużo niepewności, tych rezerwacji względnie niewiele. To jeżeli chodzi o świat, natomiast e, znowu do Polski za chwilę też się jeszcze raz odniosę. E, no i zapowiadany pierwszy nowy, tutaj nowy wykres. E, trochę żeśmy po, e, pokombinowali, jeżeli chodzi o, o dane, którymi dysponujemy, i udało nam się trochę głębiej wejść w to, e, w to, co możemy tutaj zaprezentować. I w, no i tutaj są dwie istotne informacje dotyczące tego wykresu. Po pierwsze, dotyczy on łącznej liczby rezerwacji na konkretny dzień pobytu. To znaczy e, łączna liczba rezerwacji, czyli wszystkie rezerwacje, które zostały dokonane od zarania dziejów, tak, od początku wszechświata do, e, aż do e, ostatniej niedzieli, czy w zasadzie do, do poniedziałku, kiedy faktycznie wyciągnęliśmy wszystkie dane, wykonaliśmy taki eksport danych, które, które w danym momencie mieliśmy. Więc to jest, powiedzmy, że coś, coś w stylu, coś, co mogłoby odpowiadać to tak zwanemu on the books. Natomiast jest to oczywiście zagregowana łączna liczba rezerwacji we wszystkich obiektach, które, które obsługujemy, więc no, trudno może to nazwać takim, e, znaczy na pewno trudno byłoby to przełożyć na przykład na procentowe obłożenie.
Także to jest, to jest ważne, żeby wiedzieć, co tutaj prezentujemy, że jest to właśnie łączna liczba rezerwacji na dany dzień pobytu. No i właśnie druga, <laughs> druga część te, tego, jakby nazwy tej wykresu też jest, myślę, ciekawa, że, że wchodzimy dzisiaj, w tym tygodniu, na trochę głębszy poziom zaawansowania, głębszy poziom granulacji tych danych, dane na konkretny dzień, już nie, nie w rozbiciu na, na tygodnie, chociaż część wykresów, można powiedzieć, pozostawimy w, w tym ujęciu tygodniowym, po prostu, żeby lepiej było widać pewne trendy. Natomiast przynajmniej tutaj, jeżeli chodzi o, o, to, o tą sumę rezerwacji na konkretne dni, to jest to jest tutaj w rozbiciu na, na dni. Również gdyby pojawiło się takie pytanie, to się, to być może odpowiem na nie, <laughs> można powiedzieć, a priori. Jeżeli rezerwacja jest dłuższa, to oczywiście każda kolejna doba pobytu jest tutaj rozłożona. Tak? Także jeżeli rezerwacja jest, jest na przykład, nie wiem, dwudniowa, no to jest ujęta zarówno w, powiedzmy, w dniu przyjazdu, jak i w następnym. Jeszcze będę się do tego odnosił, bo tutaj powiększam troszeczkę ten obszar tego wykresu, zwłaszcza dla Polski, bo też jest, jest, mam tutaj ciekawą obserwację, myślę. To za chwilkę, jak przejdziemy do Polski, to, to będę o tym mówił. <coughs> Przepraszam. Jeżeli chodzi o wybrane kraje, z jednej strony dla niektórych krajów można powiedzieć, że niewiele się zmienia, na przykład Hiszpania tutaj można powiedzieć dosyć stabilnie ta pomarańczowa linia sobie rośnie, więc, więc w Hiszpanii niewiele się dzieje, natomiast co bardzo interesujące, zwłaszcza tutaj wydaje mi się dla Państwa, że w Polsce po początkowym dosyć intensywnym wzroście, ale i ostatnim przyhamowaniu, liczba tych rezerwacji nowych dokonywanych w ciągu ostatniego tygodnia bardzo mocno skoczyła. To na pewno cieszy i mam nadzieję, że wszyscy z Państwa faktycznie to odczują w swoich obiektach. Tutaj jeszcze z ciekawości pokazujemy Danię i, i Szwecję. Powiedzmy dla tych z Państwa, którzy może trochę bardziej śledzą sytuację w tych krajach i, i też różną różnicę w polityce, w strategii, którą te dane kraje objęły, jeżeli chodzi o walkę z koronawirusem. Jeżeli chodzi o efekt w postaci liczby nowych rezerwacji, no to widzimy, że tutaj Szwecja na początku nie radziła sobie zbyt, znaczy radziła sobie niewiele gorzej tylko niż Dania, natomiast w tym momencie zaczyna już ją wyprzedzać.
No i przede wszystkim, no i tutaj przechodzimy do, do Polski, czyli w zasadzie regionu, który Państwa prawdopodobnie najbardziej interesuje. Niebieska linia to są rezerwacje dla Polski, czarna linia to są rezerwacje dla całego świata. Zwracam uwagę na to, że tutaj mamy dwie osie, dwie skale. Po lewej czarna to dla świata, po prawej niebieska dla Polski. W zasadzie po to, żeby niejako znormalizować to, powiedzmy tylko, że to nie jest, nie jest fachowe określenie w tym kontekście, żeby porównać te, te trendy między sobą, żeby zobaczyć, jak ta dynamika w Polsce różni się od dynamiki dla całego świata. Widzimy, że ten przyrost był nieco szybszy dla Polski niż dla całego świata tutaj jeszcze, jeszcze półtora, dwa miesiące temu. Natomiast w ostatnim tygodniu no, te, te, te wykresy się tutaj mocno pokrywają. Tu jeszcze drobne wyjaśnienia a propos tych tutaj tej przerywanej linii. To jest krzywa, która pokazuje dopasowanie. To nie jest nasza tutaj próba przewidzenia przyszłości, dlatego że w zależności od tego, jaką krzywą byśmy wybrali, to ona by się tutaj z czymś przecięła albo nie przecięła w danym punkcie, dlatego można byłoby tutaj swobodnie, można powiedzieć, manipulować taką, taką prognozą. Dlatego zwracam uwagę, że to nie jest, to nie jest w żadnym stopniu nasza prognoza, to jest powiedzmy taka krzywa, która próbuje odwzorować tempo przyrostu tych, tych nowych rezerwacji i, i tempo też powrotu do, do stanu niejako wyjściowego, czyli, czyli stanu z początku roku, jeszcze sprzed pandemii. No i tutaj jest, jest to w postaci takiej krzywej, która dąży do, do poziomu, który jest odchylony od początkowej wartości o dziesięć procent. Ok, jeżeli chodzi o wybrane regiony, tutaj pokazujemy te, w których mamy najwięcej obiektów i, i, i może to być po pierwsze najbardziej widoczne, ale też, też po drugie w jakiś sposób liczbowo czy statystycznie istotne. <clears throat> Widzimy, że ten przyrost nowych rezerwacji widoczny jest we wszystkich regionach, natomiast małopolskie, które z naszej perspektywy, jeżeli chodzi też o, o zarówno objętość, jak i liczbę obiektów, no widać, że przynajmniej w naszej bazie w, w tym województwie odnotowaliśmy największy wzrost liczby rezerwacji, ale tak jak przed chwilą tego nawiązałem, to wynika właśnie z liczby też rezerwacji, tych obiektów, które obsługujemy w danym regionie. Tak? Dlatego też i poziom wyjściowy dla województwa małopolskiego był dużo wyższy niż dla pozostałych województw. Ale widzimy, że, że te przyrosty są korzystne dla wszystkich regionów.
Teraz jeżeli chodzi o tygodnie, na które dokonywane są rezerwacje, tutaj też mamy przełamanie września. Też e, można powiedzieć, że barykada wrześniowa e, została przełamana. E, Wylewają się tutaj rezerwacje na tym wykresie na wrzesień, co oczywiście cieszy, dlatego że no, pozwala, pozwala na pewno lepiej planować odleglejsze daty, lepiej planować operacje hotelu, ale też i oczywiście przyjmować, <clears throat> przepraszam, przyjmować rezerwacje, przyjmować płatności za, za te rezerwacje, co na pewno pomaga tutaj w codziennym funkcjonowaniu waszych biznesów. Nadal niestety no, dużo niepewności jest na, na, na koniec roku, tak jak i dla całego świata, tak i w Polsce. Co prawda, powiedzmy, tych, tych rezerwacji jest względnie trochę więcej. Nie wiem, czy, czy jeżeli ktoś z Państwa pamięta, te kilka slajdów wcześniej, te, te dalsze miesiące dla świata były trochę ciemniejsze, tak? Czyli tutaj odnosząc się do skali było, było tych rezerwacji tam względnie jeszcze mniej. Natomiast, <clears throat> przepraszam, dzisiaj coś wyjątkowo mnie męczy. Natomiast no, widzimy, że, że zdecydowanie tych rezerwacji na, na końcówkę roku jest nadal niewiele względem tego, co się dzieje w miesiącach letnich. Oczywiście lipiec i sierpień mm, też mocno, mocno się tutaj rozwijają. Coraz, coraz więcej też tych rezerwacji jest. E, Widzimy tutaj, że z tygodnia na tydzień te pola stają się coraz ciemniejsze. To oczywiście cieszy, bo mm, z jednej strony to są oczywiście niestety rezerwacje dokonywane last minute, ale sumarycznie jest ich, jest ich coraz więcej i to na pewno jest dla Państwa korzystne. Teraz jeżeli chodzi o Polskę i ten nowy wykres, tutaj z góry, czy właściwie nowy, już, już nie z góry, jakby przepraszam za, za, za być może e, lekki bałagan na tym slajdzie. Zdecydowanie tej zdolności graficzne nie, nie są moją mocną stroną. E, Staramy się też w miarę możliwości jakoś tam rozwijać te mm, wykresy, które, które prezentujemy. Natomiast no tutaj przy pierwszej iteracji, jakby przy wprowadzeniu tego wykresu, powiedzmy, nie zdawaliśmy sobie do końca sprawy z tego, że, że będzie potrzeba tutaj powiększenia tych konkretnych jakiegoś określonego wycinka, że tutaj będą się działy ciekawe rzeczy. Więc tak jak wspominałem wcześniej, tutaj pozwolę sobie raz jeszcze wytłumaczyć, co jest na tym wykresie, bo, bo jest to nowy wykres, więc chciałbym, żeby, żeby to było dla Państwa zrozumiałe. Na tym wykresie pokazujemy łączną liczbę rezerwacji, które zostały dokonane na konkretny dzień pobytu. Czyli powiedzmy coś, co mogłoby by być, my, by przypominać tak zwane on the books, przy czym oczywiście jest to wartość zagregowana dla wszystkich hoteli, które w Polsce obsługujemy. No i istotna też jest informacja, że oczywiście dłuższe pobyty są, są tutaj odwzorowane na, w, we wszystkich tych dniach pobytu, które dana rezerwacja obejmuje.
No i tak, przede wszystkim znaczy tak są dwie, dwie obserwacje, które, na które chciałbym zwrócić uwagę. Pierwsza jest taka, że oczywiście nie zaskakuje to, że obłożenie na najbliższe dni jest zdecydowanie wyższe niż na, niż na dalsze dni. Widzimy tutaj oczywiście jakieś, no, odrobinę obłożenia jeszcze, tak? Względnie niewielkie obłożenie na, na wrzesień, październik. Listopad, grudzień i, i przyszły rok, no to oczywiście tych rezerwacji jest bardzo, bardzo niewiele. Cieszy oczywiście to, że, że tych rezerwacji przynajmniej na te bliższe dni jest więcej. Natomiast druga ważna informacja, tutaj dlatego właśnie <laughs> pozwoliłem sobie tutaj wykonać taki może graficznie nie, nie, niezręczny ruch, powiększając ten, tę część wykresu, żeby zwrócić uwagę Państwa na dosyć ciekawe zjawisko. Tutaj pod, no, niestety nie jest to dobrze podpisane, dlatego wyjaśnię, że pierwsza ta kropka to jest, to jest dzisiaj, to jest środa. To są dane co prawda z poniedziałku, ale to <coughs> przepraszam. <coughs> To są dane z poniedziałku, natomiast pierwsza kropka tutaj na tym wykresie to jest środa. Śledząc ten wykres, środa, czwartek, piątek, sobota, widzimy, że soboty są tymi dniami, które faktycznie są, które są e, najmocniej obłożone, czyli popyt na nie jest największy. Tam jest na pewno dla Państwa największa szansa, żeby, e, żeby, żeby podnieść przychody przez odpowiednią zmianę cen. To prawdopodobnie nie zaskakuje, no bo sobota naturalnie jest, jest zwłaszcza dla, dla tych hoteli, które są nastawione na, na, na wypoczynek, na, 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 na turystów, no to na pewno nie jest to zaskakujące, że ta sobota jest najmocniej obłożona. Natomiast co jest bardzo interesujące, że tutaj mamy znaczący spadek na niedzielę, to znowuż nie zaskakuje, natomiast pojawia się tutaj następna kropka, poniedziałek. E, oczywiście to, że ona się <laughs> pojawia, nie jest zaskakujące, natomiast bardzo ciekawe jest to, że ten poniedziałek jest wyżej niż niedziela. E, I tak jak starałem się tutaj mm, jakoś interpretować te dane, to, to głośno trochę myśląc, dzieląc się z Państwem tym, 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 tą, tym tokiem rozumowania, gdyby w, gdyby w tych poniedziałkowych kropkach, takie, takie tutaj umownie nazwijmy, były zawarte na przykład dłuższe pobyty osób, które przyjeżdżają na, na przykład od weekendu do weekendu, albo przyjeżdżają w poniedziałek na cały tydzień, to te rezerwacje byłyby również odwzorowane w pozostałych kropkach, tak? I, i jakby nie dawałyby poniedziałkowi szansy wybicia się ponad niedzielę. Dlatego stawiam tutaj być może no, jeszcze śmiałą na razie, zobaczymy na przykład w kolejnych tygodniach, jak to będzie wyglądało, też postaramy się trochę głębiej zajrzeć w te dane. Ale stawiam hipotezę, że, że ten poniedziałek oznacza, że faktycznie pojawia się też ruch w hotelach, które przyjmują gości tylko i wyłącznie na poniedziałek. To znaczy, że, że są to hotele biznesowe, tak? Czyli, czyli te, które, e, które faktycznie na poniedziałek tych gości mogą się spodziewać, ale tylko i wyłącznie na poniedziałek. Tak? Jeżeli macie Państwo jakieś, jakieś inne, inne opinie, to jakieś, jakieś sugestie, myślę, jeżeli wydaje Wam się, że to, to powinniśmy jakoś inaczej to interpretować, to bardzo chętnie tutaj wejdę w, w jakąś ciekawą rozmowę. Także jeżeli macie jakiś, jakiś inny punkt widzenia, myślicie, że, że być może jest, jest to hipoteza niesłuszna, to, to proszę bardzo śmiało się tutaj do tego odnosić. Chętnie podyskutuję na ten temat, bo, bo uważam, że jest to naprawdę bardzo ciekawe, co tutaj na tym wykresie widać. Dobrze, yy, idąc dalej, bo też czas nam się powoli kończy, yy, tutaj na tym wykresie widzimy, yy, widzimy yy, liczbę nowych rezerwacji. Wykres podobny do, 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 do tego kolorowego, który, który pokazywałem wcześniej. Natomiast tutaj pokazujemy już konkretne tylko tygodnie, liczbę rezerwacji dokonanych w konkretnych tygodniach na dane tygodnie. Dlaczego tutaj pokazuję akurat dwa wykresy wyjątkowo? Trochę, trochę tutaj na dole mi się obciął, obciął opis tej dolnej osi, ale jest on oczywiście taki sam jak dla tego górnego wykresu. Zależało mi na tym, żeby pokazać, zestawić niejako dwie te czerwone linie. Górna, czyli ta oś z ostatniego tygodnia i ta dolna z poprzedniego tygodnia, z dwudziestego szóstego tygodnia tego roku. Zależy mi przede wszystkim na, to, na tym, żeby zwrócić Państwa uwagę właśnie tutaj na to, co się dzieje we wrześniu, że o tyle, o ile jeszcze tydzień temu, i zaznaczam, skala jest logarytmiczna, to może być nieco nie, nieintuicyjne, gdyby to, to było, to było niezrozumiałe, to proszę ewentualnie dawać znać, postaram się to wytłumaczyć. Natomiast skala, tutaj liczba tych rezerwacji systematycznie <laughs> niejako spada sobie tutaj z każdym kolejnym tygodniem. Przepraszam, przeskoczył mi slajd. Natomiast w ostatnim tygodniu pojawił się tutaj wyraźny wzrost rezerwacji na wrzesień. Co niejako potwierdza tutaj, nie wiem, anegdotę, czy, czy, to, czy to umowne stwierdzenie, że, że wrzesień odpuścił, wreszcie zaczął przyjmować też rezerwacje. Oczywiście no, działa to w drugą stronę, tak, to oczywiście klienci, wasi goście zaczęli rezerwować na wrzesień. Teraz, jeżeli chodzi o Booking Window, tutaj też bardzo interesujące moim zdaniem jest to, że liczba rezerwacji dokonywanych zwłaszcza na te najbliższe kilka tygodni, około sześciu ośmiu tygodni, zaczyna już bardzo mocno zbliżać się do tego, co, tego jak wyglądało to przed pandemią, na samym początku roku, w piątym tygodniu roku, czyli na koniec stycznia. To na pewno cieszy, natomiast jeżeli chodzi, znaczy i tutaj powiedzmy, gdyby procentowo to jakoś odwzorowywać, odnosić tę linię czerwoną, czyli z ostatniego tygodnia do tej linii niebieskiej, czyli tej linii jako referencyjnej z początku roku, no to procentowo tutaj już ten, te, te wartości byłyby bardzo zbliżone. Natomiast no niestety, jeżeli chodzi o dalsze tygodnie, tutaj od ósmego dalej, no to liczba tych rezerwacji procentowo zwłaszcza, tak, bo tutaj na tym wykresie akurat widzimy wartości bezwzględne, procentowo na pewno jeszcze mocno, mocno odbiega, tak, to będzie około pewnie, nie wiem, trzydziestu, nie wiem, może nawet dwudziestu procent tego, co się działo przed pandemią. Jeżeli chodzi o udział kanałów w liczbach, w rezerwacjach, które, które obsługujemy, tutaj pokazuję tylko i wyłącznie udział dla obiektów, które mają podłączonego, podłączony Booking Engine do naszego Channel Managera, po to, żeby faktycznie być w stanie określić, jaki ten, ten business mix średni może być. W zasadzie tutaj niewiele się <laughs> zmienia, można powiedzieć. Cóż, no już kilka ostatnich tygodni wspominałem, że ta liczba, ten procentowy udział rezerwacji bezpośrednich systematycznie niestety delikatnie maleje. Być może nieznacznie, nadal, nadal prawdopodobnie, to przyznam szczerze, nie sprawdzałem, ale utrzymuje się mniej więcej na takim poziomie, jak, jak to drzewiej bywało. Natomiast jeżeli spojrzymy na liczbę rezerwacji, no to nie, nie jest zaskoczeniem, że, że głównie przyrost generowany jest przez kanały O T A. Także tutaj apelowałem, prosiłem, jakby do tego tylko mogę się <laughs> ograniczyć niestety, ale no, no, zwracam szczególną uwagę Państwa na, na cały czas, no myślę, że mocno niewykorzystany jeszcze potencjał do, do, mm, do wspierania tych rezerwacji bezpośrednich. To, to na pewno jest jeszcze, jeszcze wiele do zrobienia, wiele jeszcze, przynajmniej w ujęciu średnim, mogą Państwo zrobić. Tutaj zaznaczam, jak i co tydzień, że oczywiście jeżeli chodzi o, o różne silniki rezerwacji, to widzimy istotne dosyć różnice, jeżeli chodzi o zwłaszcza ten procentowy udział e, miksu tych, tych rezerwacji bezpośrednich. Niektóre booking engine radzą sobie zdecydowanie lepiej, niektóre zdecydowanie gorzej. Gdyby Państwa interesowały dane dla Waszego konkretnego silnika, to proszę ewentualnie się odzywać bezpośrednio.
Mam. Okej, no dobrze. I w takim razie krótkie podsumowanie. To, co na pewno bardzo cieszy, to to, że po wcześniejszym przyhamowaniu liczby nowych rezerwacji nastąpił ponowny znaczący wzrost tych, tej, tej, tej liczby nowych rezerwacji, a szczególnie w Polsce. Inne kraje być może nie cieszą się takim przyrostem jak, jak Polska, dlatego no, można powiedzieć, że tutaj lokalnie czy, czy no, jakby ze względu na, na tutaj sentyment do, do naszego rodzimego kraju, no, tym szczególnie się, się tym cieszymy. Popyt cały czas jest głównie na miesiące wakacyjne, na, na, ze względu na to, że oczywiście jest, jest dużo, dużo niepewności, jeżeli chodzi o możliwość planowania e, jakichkolwiek wyjazdów czy pobytów na, na dalsze okresy. Natomiast e, otworzył się też wrzesień. Jeżeli wcześniej nie zwracaliście uwagi na, na wrzesień, jeżeli chodzi o, o, o kontrolę cen, dostępności, restrykcji i, i generalnie całej waszej oferty na wrzesień, to zdecydowanie warto to zrobić. Wrzesień pojawia się w tej chwili w rezerwacjach coraz intensywniej, także jeżeli przespaliście do tej pory okazję na to, żeby, żeby dostosować swoją ofertę na wrzesień, to zdecydowanie warto to już w tym momencie zrobić. Sobota jest oczywiście naj, naj, dniem z najwyższym obłożeniem, ale co bardzo istotne, również i poniedziałek zaczyna być mocno obłożony, dlatego no, po pierwsze jest to, jest to nadzieja, tak jak wspomniałem wcześniej, stawiam taką hipotezę, że jest to, jest to nadzieja dla hoteli też i biznesowych, też i w miastach. Natomiast Um, oczywiście no, zdaję sobie z tego sprawę, że to będzie się bardzo różniło, jeżeli chodzi o, czy o regiony, czy też o, o typ hotelu. Popyt na najbliższe dwa miesiące już, tak jak też wspomniałem wcześniej, procentowo zbliża się do, do, do poziomu sprzed pandemii. Tutaj powiedzmy słowo wyjaśnienia, że przez ten popyt mam na myśli liczbę nowych rezerwacji dokonywanych w ciągu danego tygodnia w odniesieniu do, do tego, co się działo przed pandemią. Także to na pewno cieszy, że, że przynajmniej te bliskie tygodnie są chętnie rezerwowane, coraz chętniej. Czekamy w takim razie cierpliwie też i, i, i na, na, na rezerwacje na, na dalsze okresy. Dobrze, no to jest w takim razie czas na Wasze pytania i sugestie. Ja zaglądam w takim razie tutaj na podgląd, patrzę. Ok, w tym momencie nie ma jeszcze żadnych pytań, ale w takim razie, jeżeli macie Państwo jakieś, jakieś pytania, to, to zdecydowanie proszę, proszę je w tej chwili zadać. Czy to może powinienem coś doprecyzować, coś może jeszcze więcej wyjaśnić, a może, może, jest, może są jakieś informacje, zwłaszcza na podstawie tych nowych wykresów, które, które pokazałem, które mogłyby Państwa interesować i które na przykład na na kolejny tydzień albo za tydzień, albo za dwa moglibyśmy przygotować. Także proszę śmiało dopytywać, proszę śmiało sugerować. Będziemy się starali te pytania, na pytania odpowiedzieć i, i sugestie uwzględnić. Jeżeli natomiast nie ma pytań, to, to nie pozostaje mi nic innego, jak tylko serdecznie podziękować Państwu za poświęcony czas, za udział w, w tym live'ie. Jeżeli ktoś z Państwa oczywiście ogląda to nagranie później, to też serdecznie dziękuję za, za, za poświęcony czas i raz jeszcze zachęcam tutaj do, do zostawienia komentarzy, do, do zadawania pytań. Zwłaszcza jeżeli chodzi o, o tę moją śmiałą hipotezę dotyczącą obłożenia poniedziałków. Chętnie na ten temat podyskutuję, także czekam na, czekam na, na, na komentarze, na polemikę, na dyskusję. No i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Będziemy też, jak, jak już można powiedzieć, tradycyjnie pokazywać dane dotyczące nowych rezerwacji. Także dziękuję serdecznie raz jeszcze za, za udział. Życzę miłego dnia i, i mam nadzieję do zobaczenia w przyszłym tygodniu.